Siemaneczko mordeczki, witam was w dniu trzeciego maja. Zobaczymy, czy dzisiaj coś więcej zarobimy niż pierwszego. Wczorajszy dzień, drugiego maj, drugiego maja, też nagrywałem, ale niestety miałem tak obraz prześwietlony, że poszło wszystko do kosza i bardzo mi z tego jest powodu przykro. No ale zaczynamy dzień, jest godzina dwunasta dwadzieścia. Ja dzisiaj zmianę zacząłem o godzinie dwunastej, no ale wiadomo, zanim te zamówienie ci pierwsze wpadnie, to też chwila minie i dojedź jeszcze do punktu. Pierwsze zamówienie, kebabika. Mamy, słuchajcie, na S O R. Chyba nie wspominałem, jeździmy do godziny czternastej. Co najlepsze, w ogóle Glovo wysyłało na całą Polskę maile, że no od piątku spodziewaj się znacznej, znacznego wzrostu ilości zamówień, nie? A takie maile właśnie są na odwrót, nie? Żeby po prostu ludzi zachęcić do pracy, bo i tak nikt raczej nie będzie yy, chciał jeździć majówkę taką słoneczną, nie? Jak widać, wszystkie prawilne osoby zaczynają dzień od kebaba. sześćset osiemnaście? sześćset osiemnaście. Dzięki. No i hopa. Wsadzamy, maszynę palimy i na S O R zwija... Zwijamy, ty, co się dzieje? No. W ogóle też ostatnio mi kable przerywałem tutaj na ramię. Ja mam zawsze problemy po tym, jak umyję moto, to później coś szwankuje, nie? A jak gdyby tak moto założyć na... tak na dach? Moje moto waży ponad sto kilo, nie? To myślę, żeby się dach nie wgiął chyba. Ja miałem, co najlepsze, miałem zaczynać o godzinie jedenastej. jedenasta jeden. Wywaliło mi blok na czerwono. Mając telefon w ładowaniu całą noc, miałem sto procent i dostałem red blocka. Jak ktoś nie wie, to po prostu mnie wyrzucili z bloku czasowego przez to, że miałem za niski stan baterii, nie? No i trochę się zdenerwowałem, trochę mi to pokrzyżowało plany dzisiejsze. Ja bym musiał, widzowie, yy, zrobić kiedyś taki mały wyścig w kontrolowanych warunkach, żeby się złapać z jakąś taką, wiecie, C B R-ką sto dwadzieścia pięć, R-ką sto dwadzieścia pięć albo N S R-ką sto dwadzieścia pięć, coś, te, coś z tych rzeczy, nie? Bo mnie ciekawi, czy właśnie takie supermoto objedzie, chociaż ja się łapałem jakiś czas temu z C B R-ką, no to ładnie tam objechałem ją. No ale też zależy od kierowcy, tak? Jak odpowiednio zmienisz biegi i odpowiednio manewrujesz gazem, to też troszkę inaczej te moto jedzie, nie? York chciał mnie pogryźć. <laughs> Wczoraj w ogóle zatankowałem pierwszy raz do mojego moto dziewięć osiem i nie czuję żadnej różnicy, nie? Dawaj tą Audicę, bo cię porobię.
Dobrze. Ja dzisiaj to się idealnie ubrałem do tej roboty, nie? Buty motocyklowe, ale dziury w spodniach, nie? To jest chyba największy minus jazdy motocyklem właśnie na dostawach, bo tak naprawdę nie wiesz, w co się ubrać, nie? Bo jak jedziesz gdzieś w trasę, to ubierzesz kombinezon i masz git, nie? Bo jesteś cały czas w ruchu. Czy tam powiedzmy chwilę stoisz na światłach, nie? Ale na takim Glovo to tak. Zejdziesz, idziesz do klienta po schodach. Gorąco, schodzisz i tak wiesz. Wiesz, jak to wygląda. Wczoraj też tu byłem z dostawą, nie? I sobie wyobraźcie, że się do mnie ratownik medyczny spruł, że blokuje wyjazd dla kare- karetek, nie? Jak ja człowieku tam stałem, koło tych inwalidów, nie? Także iks de. Dzień dobry, kurier Glovo. Jestem tu już na dole na sorze koło recepcji. Znaczy nie recepcji, tylko koło ochroniarza.
Dobra, zaraz, dobra, zaraz podejdę. Moment.
Jasne, dzięki. siedemdziesiąt dwa złote za takie zamówienie. Ja wam powiem, taka drożyzna jest, że to jest masakra po prostu. Za dwa kebaby tyle? Tyle pieniędzy? A, dobry, witam.
Wezmę sobie kasa z auta, dobra?
Okej. siedemdziesiąt dwa złote. Jak ja człowieku drobnych nie mam w ogóle. Wypompowane mam wszystko do zera. Tu mamy siedemdziesiąt dwa. No nic się nie znajdzie tak, żeby było w miarę.
Nie, pięć dych.
Dobra, będę musiał panu po prostu to dosyć mocno w drobnych wydać.
No bo to jakoś zaokrąglić.
Ja w ogóle papierków nie mam, nic. Same drobne.
Mo- może zmienić kasa? Stuwa byś mi zmienił.
Mogę ci zmienić.
Umiesz?
No.
To czekaj.
Co tam idzie zamówić dobrego?
Jedzonko. Jedzonko. siedemdziesiąt, czekaj, tak, tak, tak.
No i dwójka, jak będzie to.
I dwójka. To tak.
O, super. No ja też zaczynam dzień, także jeszcze pieniędzy nie nazbierałem. Chyba wszystko. Dziękuję ślicznie, do widzenia. I za pierwsze zamówienie dwanaście złotych do naszej skarbonki. Tak, i powiedz nam, że to jest na dzisiaj koniec, tak? Ja chyba sobie bez rękawiczek pojadę na chwilę. Ja chyba nigdy w życiu nie jeździłem na motocyklu bez rękawiczek, tak na dłuższą metę, nie? A sprawdzę z ciekawości. Strasznie inaczej jest tak yy, bez rękawiczek. Nawet inaczej, inaczej, inaczej się sprzęgło wrzuca, nie? Nie wiem, ja w ogóle sprzęgło jednym palcem wbijam, nie wiem jak u was to wygląda. Nie spodziewałem się takiej, znaczy ja się spodziewałem takiej majówki. Mówiłem wczoraj na filmie, jak oglądaliście, jak nie, no to zapraszam, że majówka wypada w tym roku tak, że dużo ludzi po prostu wzięło sobie wolne i mają prawie tydzień wolnego, nie? I nikt nie będzie siedział, wiecie, jakby w swoich miastach, bo to nie ma sensu. O, dostałem maka. Jak zwykle miejsce. Chociaż nie, tu nie jest miejsce dla mnie, ale się zmieszczę na spokojnie. Tu elegancko. Bo oni se kurwa żarty robią. Od trzech kurwa je... Tak, ciekawe. Nie kurwa słyszą, kurwa słyszą.
Mam nadzieję, że tu już nie wrócę, a pewnie i tak wrócę. Tak. Ej, zamek mi poszedł! No to grubo. Muszę z otwartym plecakiem jechać. Oni człowieku powinni, powinni takie kary dowalać dla McDonalda za te obsuwy, nie? Dramat po prostu, dramat. dwadzieścia minut, dwadzieścia minut czekasz na jedną kanapkę i jedne frytki małe. Tak chłop za chłopem. <laughs> Śmiesznie to musi wyglądać. Dobra. A, do żabki mamy, dobra. Ja zamiast się skupić na, na tym, gdzie mam jechać, nie? To patrzę w telefon, jeszcze policja wyjeżdża. Dobry.
Ile tam jest?
czterdzieści dwa pięćdziesiąt. Dziękuję bardzo, do widzenia. osiem złotych za to dostaliśmy. A co z tym plecakiem się stało, to ja w ogóle nie mam pojęcia. Z tego co ja widzę, to jest ząb urwany. O, i działa nagle. A już się wystraszyłem, że będę miał torbę zepsutą. Sam raz dostaliśmy. Co dostaliśmy? Leaky bab. Miesiana, miesiana. Z kulą mocy, nie? Nie. Naleśniki, człowieku. No to... Ty, dostałem robakiem znowu. Centralnie w oko. Czy nade mną jakiś pech wisi? Jak ja, człowieku, będę miał wszystkie rodzaje owadów już w oczach. To jest właśnie to. Nie zamykasz szyby, są tego właśnie skutki. Aha, ja to miałem zawrócić, dobra. <laughs> A co to za pogaduszki? Jak to nasze, nasze naleśniki. Ja wam powiem, że coraz dziwniejsze są te, te naleśniki. Co się z moim okiem stało? Czuję, że go mam jeszcze w oku, tego bydlaka. Dobra, makijaż poprawiony. Coś płacę?
E, tak, trzydzieści siedem złotych.
Dzięki.
Siema Majek.
Siema. Elektryk, eko. Jak się w sumie rozpędzimy, piętnaście na godzinę. Gdzie tym rowerem pod prąd jeździsz, chłopie? Nie chcę hałasować na tym rynku, bo ludzie chodzą, wózki, dzieci śpią. Nie chcę straszyć ludzi i zwierząt. <laughs> Znowu tego mijamy, drugi raz. Ja już to czuję, kończę to zamówienie, dostaję McDonalda. Ja chyba nigdy w życiu nie jadłem naleśników z jakimś kurczakiem i tak dalej. Dla mnie to, dla mnie to brzmi bardzo, bardzo źle. <clears throat> Ja tylko toleruję naleśniki, wiecie, z nutellą, z bananem, z owocami ogólnie, nie? Aj, klient nie płaci i znowu jestem bez gotówki, nie? Dzień dobry. I wszystko mamy. Dziękuję, do widzenia. I kolejne osiem złotych za to. Mówiłem. Mam dwa zestawy w maku. Włączymy stoper i wam pokażę, ile mi taka dostawa zajmuje mniej więcej, bo wy macie to strasznie mocno pocięte. Przy normalnych warunkach taka dostawa powinna trwać nie więcej niż sześć minut. Tak na pełnej epie to myślę, że to zamówienie byłbym w stanie zrobić w pięć minut, nie? Tylko musiałbym pod maka podjechać, jakby mi od razu wydali. To jest oczywiście marzenie, mokry sen każdego kuriera, nie? No to jest mistrz parkowania ogólnie, ale spoko, przynajmniej mam miejsce. On zaparkował z myślą o mnie. osiem czterdzieści jeden.
Od klienta do Maka i dostać zamówienie, nie? Znaczy po dostanie zamówienia, co ja gadam. Jedziemy dalej, zobaczymy, za ile będziemy u klienta. Standardowo jeszcze mam kamienia w bucie, nie? Ja nie wiem, co się dzisiaj dzieje. Dzisiaj mi coś na los robi na złość po prostu. dziewięć czterdzieści wyjeżdżamy spod Maka. Kur... co za pojebany pies! jedenaście dziewięć. Mówiłem wam? Minuta czterdzieści z Maka do klienta. Raz. I dwa, wszystko. Dziękuję, do widzenia. Kolejne osiem złotych. Drogi kurierze, już ten piątek. Spodziewaj się znacznego wzrostu ilości zamówień. A ja wam powiem tak. Chuj, prawda. Ja nawet nie chcę się tego kur... komentować, nie? No i dostaliśmy kolejnego Maka. Na dwa razy two for you. I to będzie chyba nasze ostatnie już zamówienie na dzisiaj. Ja widziałem na necie gdzieś nagranie, jaka była kolejka w McDonaldzie z dopiskiem majówka, nie? Co ludzie robią w majówkę? Wszyscy w maku siedzieli. Jak to się mówi... Zobaczymy, ile tym razem będziemy na two for you czekać, nie? Też mnie to w sumie zastanawia. Też nie mieli gdzie tego roweru postawić, nie?
Hej, sześć B jeden?
For you, nie? No, dzięki. Muszę powiedzieć, chcę być teraz hipokrytą, nie? Ogólnie, ale każdy z nas jest. Zmieniła się osoba pakująca i nagle zamówienie od razu jest. My dobrze, bo jest szansa, że dostaniemy jeszcze jedno zamówienie. Musieli chyba na jakieś inne miasto pojechać, bo będzie nuda. Chociaż po majówce już myślę, że będzie naprawdę, naprawdę będzie się fajnie jeździło. Bo wiecie, jak w tygodniu już będą ludzie normalnie pracować, będą przede wszystkim zakupy, będą korki, będzie co robić. Co to za jakieś białe gówno lata w ogóle? A, nie złapię tego nawet. Wow, coś tu widzę ładnie opiszczy. Wyrobimy się chyba, co? No, mamy, będziemy mieli, będziemy mieli jeszcze dziesięć minut na złapanie nowego zamówienia, więc życzę sobie, żeby mi wpadło jeszcze jedno. Ja mam katar po prostu, nie wiem, czy mam taką alergię, czy co. Glovo. Dzień dobry. I wszystko mamy. Dziękuję, do widzenia. I kolejne osiem złotych. Mamy zarobione czterdzieści cztery. Gdyby, gdy na, gdyby nam wpadło jedno za ósemkę, to byśmy mieli pięćdziesiąt dwa złote. To dwadzieścia sześć na godzinę, to nawet i tak mniej niż najniższa krajowa. No i standardowo, nie? Ja nic nie chcę na temat, nawet na ten temat mówić po prostu, wiecie? Muszę wam powiedzieć, że majówka udana. Jadę na chatę, bo i tak nic mi już nie wpadnie. cztery minuty zostało, jak, jak wpadnie, to włączę nagrywanie, nagrywanie, jak nie, no to, jak nie, no to jadę na chatę i tyle, to nie ma sensu. Więc trzeciego maja od godziny dwunastej do godziny czternastej zarobiliśmy czterdzieści cztery złote, co nam daje wynik dwudziestu dwóch złotych na godzinę. Brawo! Naprawdę, naprawdę jest dobrze. Jak dotrwałeś do tego momentu, napisz w komentarzu majówka. Subskrybujcie kanał i co? I widzimy się na następnych, na następnych filmach, nie?